Part, part dwa z tej gry o wspinaczce. Part trzy maślana gra w gry to może jeszcze nie tak chwila. Ale dobra. W takim razie poczekajcie, możecie mnie nie słyszeć. Ale w takim razie przechodzimy do grania. No bo właśnie się pewnie pytacie, czemu ci się spodobała ta gra? Bo zobaczcie, gdzie ja jestem. Na biomie... O Jezu, jak jestem wysoko. Dobra, powiem wam, na biomie... O Jezu, nie wiem jak to nazwać. Na biomie po prostu już takim skałowym. To w sumie to raczej bardziej parkour niż, niż nie wiem co. Ale kurde, jest noc i nie widzę gdzie co jak. Więc mam taki mały problem. Ale poczekajcie, coś na to poradzę. Nie muszę kończyć odcinka. Sobie sobie uświadomiłem, że jestem dosyć daleko już. Ale jedyne co jeszcze też sobie uświadomiłem, dlatego że, że ta noc będzie trochę długo trwała. Tym razem nie mówię ironicznie, naprawdę. Zobaczcie tutaj na licznik. Dobra. Dobra, widzowie. Musimy wejść na to drzewo i wejść na tą ściankę. Teraz tutaj. Okay. Tutaj. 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 Teraz się wspinamy. Teraz tutaj. Ok. Jest na razie dobrze. Teraz tutaj. Na drzewo. Tutaj. To mnie donikąd nie prowadzi. Ale ty, jestem na innym biomie już. Ej, dobra. O to się jeszcze nie poddaję. Dobra. Tutaj już. Aha. No i pierwszy problem wystąpił. Ale to już taki bardzo ważny problem. A nie, dobra, jednak jestem jeszcze na biomie. Dobra. Poczekajcie. Dobra, jest na maksymalnym podświetleniu mój komp. I to jest najgorsze, bo to jest taka noc, no Jezu, kiedy, kiedy się... No kiedy w końcu będzie ta głup, ten głupi świt? O, dobra, już jestem blisko śniegu, no to to mnie trochę już zachęciło. O kurde, dobra.
Aha, dobra. Poczekajcie. Dobra. Jestem już. O, so, są pierwsze zaśnieżone drzewa, na które muszę oczywiście wejść, żeby wspinać się dalej, widzowie. Nie wiedziałem, że ja tak, że ja tak kiedyś daleko zejdę. O, to już, to, to, to już prawie szczyt. No, przepaść w dół. Muszę uważać. Tak, mówiłem o tym właśnie, a sam nie uważałem. A tutaj wejdę na spokojnie, po drzewach będę chodził, bo chyba drzewa się w tej grze nie zawalą. Co nie? Bo ja nie wiem. Ale jak ten lód będzie się ślizgał, no to amen, no już w to nie gram. Nie, nie ślizga się. No to mają szczęście twórcy. Hagostek już postawił flagę. On jeszcze nawet nie dotarł nasz... Prawie jest na szczycie. Dobra. Mhm. Tutaj. No. Spróbuję tam się dostać jakimś cudem. Okej. Widzowie, może kiedyś zrobię streama, jak już będę troszeczkę popularniejszy z tej gry. Dobra. Ale na razie nie będę streamów robić. Bo jeszcze tak za bardzo nie wiem, jak to się robi. Może pewnie będzie teraz przez to wielka fala hejtu, bo będzie maślana, co ty sobie myślisz, przecież to jest takie łatwe, ble, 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 ble. Ale, ale bym wolał, żeby tak nie było. Bo to, bo to właściwie ma tak nie być w sumie. Nie po to tworzyłem kanał, żeby to był kanał do hejtu. Raczej wątpię, że taki stworzę. Bo kto normalnie tworzy konto do tworzenia hejtów? Tak jak tworzyć konto, dobra, już miałem konto do, do robienia banów. Dobra, to ja się już nie odzywam. No kurde! Ej, no nie no, schodzę coraz niżej. Siu. Aha, dobra, rozumiem, że jestem w problemie i to dużym. Ha. Hambra, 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 ha. Nic z tego nie wyszło. Aha, tutaj jest przecież wyższe drzewo.
Dobra. Mhm. Uratowany! Teraz wejść wyżej. Ale uwaga, bo tutaj są goście. No, kurde. Nie w tą stronę idę. Toż to w drugą stronę mam iść. Ej, dostałem chyba jakiegoś achievementa, czy mi się zdawało. No w końcu! Nie wiem co. Gdzie? Dobra, jest wszystko dobrze. Pierwsze wspinaczki. Gdzie? Kurde. Gościu, nie spychaj mnie lepiej może. Dzięki. Jest! Esa, Esa, spadaj! Ale chyba idę coś w złym kierunku. Nie no, czasami trzeba schodzić. Więc no tragedii nie ma. Dobra, jest tragedia. Nie słuchajcie, co ja wcześniej mówię. Aha, dobra, jednak nie ma tragedii. Dobra, tutaj po prostu muszę wejść, bo mam malutki... Aha, po co, po co ludzie używają ją tych podpórek, czy co to to jest? Skoro można sobie o tak wejść. A jak nie, a jak ludzie jeszcze nie umią wchodzić... Poczekajcie. Podobnie ktoś dzwoni na WhatsAppa. Hello? Hello, how are you?
Halo? Co?
Hello, how are you?
Ja jestem Olek.
No to mówię, że hello, how are you?
Tylko że Among
No tak, no sobie nagrywam. Eee, jakby ci to powiedzieć, jestem już na biomie ze śniegiem. No, no bo
To ja też idę się wspinać. A jak się wspinać tam?
są tam po prostu takie bloczki. O kurde, dużo H P straciłem. Są tam po prostu jakieś czasami, są tam tak, to nie jest taka góra realistyczna, tylko
Ja wchodzę po jakiejś... Wchodzę, wchodzę po jakiejś... E, takiej
No kurde. Kurde! No widzowie, no pomóżcie mi w tej grze. Nie wiem, o co w niej chodzi za bardzo w sumie, bo dzisiaj w nią zacząłem grać. No ja mam swój kanał na YouTubie, jakbyś miał nie wiedzieć.
Nazywasz?
M A S L A N dwa. Tak, Maślana dwa. Mam, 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 mam obrazek takiego, jakby to powiedzieć, takiego gostka z gitarą organami. Okej, dzięki. Dobra widzowie, nie wiem, w co grać. Następnym razem pogramy w dziewięćdziesiąt dziewięć dni w nocy w lesie. Ale mi zostało, ale mi zostało pięć minut nagrywanie, więc chyba to się nie uda. Albo nie, możemy teraz, bo mogę zrobić part dwa. Raczej part trzy. Boże. Okej. Okay. Ta gra jest oparta na prawdziwych historiach. Niektóre szczegóły zostały zmienione. O, to całe szczęście. Bo tam dzieci były czterdzieści dni, a nie dziewięćdziesiąt dziewięć dni. Tak. Może trochę słabiej, ale tak. Gdzie? Aha, jaka maślanka? Aha. No ja, no ja też właśnie chciałem wejść tak ogólnie, więc... O kurde. Ale nie, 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 nie. Sorry, bo mi, bo mi coś się zlagowało i teraz ja dołączam do gry. Dobra, widzowie, już jesteśmy w komplecie. Tworzymy imprezkę i próbujemy przetrwać jak najwięcej dni. Dobra. Przeżyłem trzydzieści dwa dni. Olobolo dwadzieścia dziewięć i Nikodemowy trzy. Głupi Jelonek.
Dobra. No właśnie, każdy to wie. Dobra. Pierwsze ścięte drzewo moje! Widzowie, już jest noc. Najgorsza część, najgorsza część dnia, ale nie pierwszego. O kurde. Pojawił się złowieszczy jeleń. I z rewolwera do niego strzelę. Dobra, strzeliłem do niego. Się wystraszył. Jako jedyny ogarniam. Olo bolo, zniknął Nikodemowy. Ja nie zabiję, mam połowę H P w życiu. Kurde. Gdzieś głęboko w lesie. Spadajcie. Dobra. Muszę poczekać, aż się zrobi dzień, żeby ożywić.
A mówisz mi tak,
To nie koniec.
A ty możesz
Tak. Koniec tego, tego trzeciego dnia. Do widzenia. Subskrybujcie mnie, lajkujcie, komentujcie, ale nie tak źle. I oglądajcie moje filmy. Nara.